Witam serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać komplet serwetek, taki nieduży komplecik, oczywiście wykonany przeze mnie na szydełku. Bardzo elegancki, naprawdę przepięknie prezentuje się na stole. Kolorystyka, jak widać, biały i czarny kolorek. Czarny kolorek jest ze złotą nitką, więc to dodaje takiej, powiedzmy, elegancji. <laughs> Bieżniczek około dziewięćdziesiąt centymetrów długości, szerokość osiemnaście, no z takich łączonych, powiedzmy, kwiatuszków, pięciu elementów. Do tego bieżniczka są podkładki pod filiżanki, pod szklanki. Oczywiście ten sam kolor, ten sam wzór. Sumując, podkładek sześć sztuk, bieżniczek, no przepiękny, oryginalny prezent dla bliskich, no lub dekoracja Waszego mieszkania. Zapraszam więc na moją stronkę Szydełkowa Magia. Do zobaczenia. Witam serdecznie. Kolejna prezentacja zestawienia kolorystycznego. Pokażę Wam dzisiaj dekorację z dodatkiem koloru czarnego ze złotą nitką. Co można sobie skompletować. Tutaj właśnie trzymam komplet serwetek. Przepiękny komplet serwetek. Jest zapakowany w ładne białe pudełeczko, także jak najbardziej może być fajnym prezentem dla bliskich. W tym kompleciku jest bieżniczek, bieżniczek siedemnaście centymetrów na dziewięćdziesiąt oraz sześć sztuk podkładek pod szklanki, pod filiżanki o średnicy osiemnaście centymetrów. Przepiękny komplet serwetek. Jeżeli ktoś nie widział, to no jest tam gdzieś wcześniej nagrany filmik, prezentacja oraz zdjęcia, jak prezentuje się komplecik w całości na stole. Właśnie w tej kolorystyce, w tym zestawieniu kolorystycznym mam jeszcze filiżankę, filiżankę dekoracyjną na słodycze. Przepiękna filiżaneczka. Jest również krzyżyk na ścianę, nieduży krzyżyk, ale jest również większy krzyżyk. Tak wygląda złączonych elementów. Jeżeli podoba się Wam właśnie takie zestawienie kolorystyczne bieli i czerni, to jak najbardziej zapraszam. Wszystkie te rzeczy są na sprzedaż. Zapraszam więc do kontaktu ze mną. No i oczywiście na moją stronkę na Facebooku Szydełkowa Magia. Do zobaczenia.